Cześć, jestem Hania, witajcie w moim odcinku na moim kanale. Z góry przepraszam za bardzo, bardzo długą przerwę. Naprawdę nie wiem, dlaczego jednak nie nagrywam, ale teraz postaram się nagrywać bardzo często. I z tego względu, że tak długo nie nagrywam, zaczynam nową serię. I pierwsza to będzie seria D I Y. Będę pokazywała Wam, jak się robi różne takie kreatywne rzeczy, czy coś takiego, czy fidget toysy. Yy, a druga seria to będą Moji Popsy, bo teraz zamiast Pet Shopami bawię się Moji Popsami. Mam ich naprawdę bardzo dużo i mam dwa domki. Czyli naprawdę odcinki będą, mam nadzieję, że ciekawe i będziecie je oglądać. Yy, I chciałabym Was też zaprosić na mojego TikToka. Tutaj macie nazwę Fanka Wiki Gabor. Yy, no i mam nadzieję, że wpadniecie, bo będzie mi naprawdę bardzo miło, jak wpadniecie. I zapraszam do oglądania. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić naklejki. Zapraszam do oglądania. A więc tak, do zrobienia naklejek potrzebujecie tak, taśmę klejącą. Ja mam, ja mam taką grubą, ale, mam nadzieję, ale tak mi się wydaje, że taka cienka też y, będzie dobra do tego, tylko że musicie dać dwie warstwy. Y, nożyczki potrzebujecie też i papier. Może to być papier śniadaniowy albo jak tak jak ja mam, papier do pieczenia. I wasze wzorki na naklejki. Ja tu mam naprawdę bardzo dużo, bo sobie powycinam. I to mogą być wzorki takie, jakie chcecie. Ja mam właśnie takie większość Vasco Girl. O. I pokażę Wam, jak zrobić właśnie takie naklejki. Bierzecie sobie wzorek. Może on, on być wydrukowany albo y, narysowany. Ja mam akurat wydrukowane. Bierzecie sobie taki obrazek. Ucinacie kawałek papieru ściernego. Co? Nie, jakiego papieru ściernego? Papieru do pieczenia albo papieru. Ja wezmę sobie taki malutki kawałek. O taki. I on musi być trochę większy od tego waszego obrazka, żeby ładnie się naklejka zrobiła. Bierzemy taśmę. Bierzemy taśmę, odklejamy jej kawałek i przyklejamy go na tutaj papier. Tak, żeby ta klejąca strona jakby nakleiła to na to. Ok, tutaj przykleiłam. Tutaj ma, macie tą nieklejącą stronę. Bierzecie wasz obrazek, kładziecie go tutaj na to, na wasz papier i bierzecie kolejny kawałek taśmy Odcinacie. I naklejacie, tą tutaj, tu jest ta klejąca strona, na wasz papier i na waszą naklejkę. Tak jakby obudowujecie ten obrazek taśmą. Odlepiacie. I teraz wycinacie. Pamiętajcie, żeby jak wycinacie, to jakby nie wycinać od razu przy brzegach tego, bo wtedy wam wyjdzie takie coś. Taka nieudana. Tu w ogóle to nie będzie naklejka, tylko tutaj jest, to jest normalnie kartka i tylko na tym jest na początku. Tutaj jest taśma i tu w ogóle się nic nie klei i jest taka ble. To nie jest w ogóle naklejka, to jest kartka. Musicie zrobić taką, taki odstęp. Taki, jak widzicie tutaj, jest tutaj taki jakby odstęp od tej naklejki. Nie przejmujcie się, że y, jest za dużo tego, bo po prostu jak będziecie tą naklejkę odklejać, to odrywacie ten papier i zostaje wam sama przezroczysta taśma i wasz wzorek. Czyli robicie przerwę. Ok, moja naklejka już jest gotowa. Takim prostym sposobem robicie takie ładne naklejki. I teraz, jak macie tę naklejkę, to po prostu sobie odklejacie ten papier od taśmy. O, i macie taśmę, to znaczy macie naklejkę i możecie ją gdzie chcecie przykleić. Na przykład ja nie wiem, gdzie mam przykleić, więc przykleję ją tutaj. I macie, pięknie się ona trzyma. Nie zostawia śladów, bo wiadomo, to jest tylko taśma. A taśma raczej nie zostawia śladów. Możecie ją potem z powrotem przykleić. I macie gotowe naklejki. A więc jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Jeszcze raz przepraszam za przerwę. I na moim TikToku w komentarzach możecie pisać pomysły, na co mam zrobić jakby yy, tutorial. Na przykład dzisiaj zrobiłam na naklejki i możecie pisać mi w komentarzach, na co mam jeszcze zrobić. I czekajcie na odcinek z historyjkami o Moji Bobsach. Pa!